Siemaneczko. Gruba sprawa. 50 tysięcy złotych włożone w ten samochód, a samochód był zakupiony za niecałe 30 tysięcy złotych. 3-litrowa benzyna pociągnęła takie koszty i najgorsze jest to, że pomimo tej naprawy za te 50 tysięcy złotych przyjechała do nas na lawecie. Tak zaczynamy ten odcinek. Warsztat od kuchni. A co temu zacnemu, pięknemu samochodowi się stało? Zobaczcie, jest nowa pokrywa, nowe 6 wtryskiwaczy, nowe cewki, nowa odma. Tu wszystkie czujniki, wszystko jest praktycznie nowe w tym samochodzie. Uszczelniacze wału korbowego nawet są nowe. Mnóstwo rzeczy, a samochód się zepsuł. I wypadanie zapłonów ma, wyłączanie cylindrów. Nikt nie potrafi dojść, o co tutaj chodzi. Spróbujemy to dzisiaj naprawić. Ale problem jest taki, że nie możemy uruchomić silnika. A teraz idziemy do komputera i pokażę wam błędy. Ale dlaczego nie możemy uruchomić silnika? Ponieważ pan jechał i w czasie jazdy nagle kontrolka od temperatury, pyk, czerwona, zgaś silnik natychmiast. No i niestety samochód został przegrzany. Lipa. A co się stało? Uszkodziła się elektryczna pompa wody. Z błędów. Szósty cylinder brak zapłonu. Czwarty cylinder brak zapłonu. Rozpoznanie wypadania zapłonów, wyłączanie cylindrów z powodu zbyt małego ciśnienia paliwa. Wskaźnik sprawności katalizatora poniżej wartości minimum to najmniejszy problem. Patrzcie, elektryczna pompa płynu chłodzącego, prędkość obrotowa poza tolerancją, elektryczna pompa płynu chłodzącego, nadmiar prądu. Czyli pobiera za dużo prądu. I tutaj są dwie opcje. Albo zablokował się wirnik z jakiegoś powodu i dlatego ona pobiera tyle prądu, albo po prostu zatarł się silnik elektryczny, który jest w pompie i dlatego pompa się nie kręciła, a samochód się przegrzał. Kupa kasy to jest 50 tysięcy plus 30, to jest 80 tysięcy złotych. Za 80 tysięcy złotych można by mieć już naprawdę niezłą furę. Całą naprawę zaczniemy od założenia osłonki, tam gdzie będziemy się opierali, żeby nie poniszczyć. Zobaczcie, fajny lakierek, ładna jest, kurczę, ładna jest, tak? O, jakieś tam błędy. Ma dociąganie? Właśnie. Nie. Dociągów nie ma. Ale powiem wam szczerze, jest całkiem przyjemnie. Z przebiegu mamy co? 260 tysięcy kilometrów. O tak, całkiem, całkiem jest to przyjemnie. Na razie nie będziemy jej odpalali, no bo zobaczymy, co z tą pompą wody. Czyli zrobimy sobie diagnostykę najpierw taką elektroniczną. O! Dobra, na sam początek spróbujemy sobie najpierw w ogóle uruchomić elektryczną pompę. Start. I uruchamiamy. No ją powinno być słychać. One są słyszalne. Cisza.
Czyli nasza pompa wody na pewno nie działa. Cisza, cisza, cisza. Zobaczcie, nie ma LPG. Czyli pompa na 100% jest walnięta. Okej, dobra, pompę się nie da uruchomić, ale jakby to jest inna awaria. Nas najbardziej interesuje wypadanie zapłonów na cylindrze czwartym oraz szóstym. Aj, bo ktoś może zapytać, tak, BMW sobie tutaj wymyśliło, że pompa wody będzie elektryczna. Także, no. Czwarty, szósty cylinder, cały czas wypadanie zapłonów. Słuchajcie, to są nowe wtryski po 2000 zł za wtrysk. To jest 12 tysięcy wtryski włożone. Wiecie co, od czego zaczniemy? Najprostsza rzecz. Zaczniemy od szczelności układu dolotowego. Tu musi być wszystko petarda, żeby ten silnik pracował poprawnie. Czyli wsadzimy dymiarę w dolot, zobaczymy, czy nie ma żadnych ubytków. Jeżeli tu będzie wszystko w porządku, wyjmujemy świecę i wjeżdżamy kamerą inspekcyjną do cylindrów, bo jak wiecie, te wtryski, gdy leją, one zmywają film olejowy z tulei cylindrycznej, z cylindra, z tłoka i tłok, zamiast pracować na tej minimalnej ilości oleju, która się zostaje na gładzi cylindra, pracuje na sucho na benzynie i zaciera ten silnik. I zobaczymy nasz czwarty i szósty cylinder kamerą, czy tam się nic nie dzieje. No i pewnie to będzie diagnoza. Poza tym silnik został przegrzany, więc zajrzymy i tak do wszystkich cylindrów. Mam nadzieję, że tutaj źle nie będzie. Dobra, pierwsza sprawa. Zdjąłem górę. Nic naprawdę, uwierzcie, nie dotykałem tutaj. Tak zostałem zamontowany filtr powietrza. Okej. Tak, zobaczcie. I piasek. I piasek. Tak, pięknie. O, tu był ściśnięty w tym miejscu. O tak. O. O. Dobra, to jeżeli mamy tak zamontowany filtr powietrza, czyli z tej naprawy możemy spodziewać się wszystkiego. Dosłownie wszystkiego. Jak wygląda dolot? Tam jest kurz i piach, widzicie? O, tam oj. Kurz i piach. No, no dobra. Czyli spodziewamy się wszystkiego, czyli całkowicie diagnoza. O kuźwa, powiem wam szczerze, że tańszego nie ma. To już filtron jest droższy. No dobra. No to... <laughs> Dobra, no to jeżeli naprawdę to było robione wszystko, to tutaj pan powiedział, bo to są wszystko, na wszystko są faktury. Na najtańszych częściach To się spodziewajmy wszystkiego. Tak, ten filtr i tak idzie na śmietnik. Nie włożę go z powrotem. No chyba że nie będzie działał samochód i tylko klient zdecyduje się na samo poskładanie go. Ale dobra, spodziewajmy się wszystkiego w takim razie. Dymiara, tu już mam przygotowaną. Wjeżdżamy w dolot. Ach, już widzę te komentarze, powiem wam szczerze. Pewnie klient chciał na najtańszych gratach i dlatego najtańszy ma filtr. No to jeżeli włożył 50 koła w samochód warty, nie warty nawet tej ceny, to czy szczędziłby na ten filtr te 60 zł, żeby kupić jakiegoś firmówkę taką dobrą? Puknij się w łeb, zanim napiszesz tak głupi komentarz. Podłączyłem dymiarę, czekamy tylko, tutaj mam odkręcony korek, niech się nam napełni układ tym całym ciemadanem i zobaczymy, czy gdzieś jest nieszczelność. No i kurczę, zaraz muszę wziąć kamerę, popatrzeć, jakiej firmy są te wszystkie rurki, odmy i tak dalej. No i zadzwonię do klienta, o, zaczyna już dymić. <laughs> Zadzwonię do klienta i spytam się, bo nie mam przy sobie tych faktur, tylko on ma te faktury, żeby sprawdził na fakturze faktycznie, śruba jest nieprzykręcona. Faktycznie jakiej marki miał być założony filtr, bo wtedy będziemy mogli stwierdzić pewne rzeczy odnośnie naprawy tego auta. Okej, kontakt z klientem był, kto inny robił, a kto inny akurat ten filtr wyjmował. Także to nie ten mechanik, co wymieniał tutaj te części, tylko ktoś inny. Także mamy tutaj jakby pewność, że raczej to po prostu jest... A filtr tego powietrza też nie był kupowany przez tego mechanika, także tutaj nie ma takiej opcji, żeby to było zrobione na tańszych gratach. Po prostu taki filtr był tutaj już wcześniej założony i nikt go nie wymieniał. No ale dobra, wypadanie zapłonów przez filtr powietrza to by nie było. No, mamy czwarty i szósty cylinder. Z szczelności, dobre już 20 minut sobie siedzi, nic nigdzie nie widzę żadnej nieszczelności. Ciśnienie mocne nabite, także tu jest wszystko w porządku. Co zrobimy teraz? Teraz zrobimy to, że wykręcimy cewki. Zdejmiemy cewki i czwarty, szósty cylinder. Zobaczymy sobie, jak wygląda gładź cylindrów. No bo nie ma sensu dalejszej diagnozy, jeżeli tam będzie porysowane, no. A jeszcze zobaczcie, jakie ciśnienie pompuje. O! <laughs> Widać, że jest to porządne ciśnienie. Dobra, słuchajcie, wyciągnąłem świecę z trzeciego cylindra oraz z czwartego. To jest trzeci, to jest git, wszystko jest w porządku. To jest cylinder numer 4. I tu jest tragedia. Proszę bardzo, zobaczcie, ile oleju spala ten silnik na tym cylindrze. Aż zarzuciło świecę, tutaj mostek był, teraz odpadł właśnie przed chwilą. Aż zarzuca świece, tak zwane, robią się mostki.
O, tak wyglądają nasze zawory i komora spalania. Po prostu, zobaczcie, no masakra jest. Tyle oleju, ile tutaj jest na tych zaworach. Po prostu to jest coś niesamowitego. Po prostu uszkodzona jest głowica, no. Prowadnice zaworowe są wywalone na tych zaworach, bo to tutaj ktoś powie, o, uszczelniacze zaworowe wystarczy wymienić i będzie git. Nie. Właśnie o to chodzi, że w tych silnikach lecą prowadnice zaworowe. Znaczy lecą, no przebiegi tych silników, przebiegi to robią. Prowadnica zaworowa utrzymuje zawór. Zaraz wam to narysuję. To jest nasz zawór. Narysujemy sobie zawór. Tak, na prosto, tak prościutko. O. I ten zawór ma tutaj, bo on wiadomo, wiecie, chodzi góra i dół, prawda? Tam jakiś ma ruch, tak? I ten zawór tutaj ma tak zwaną prowadnicę zaworową. To jest taka tulejka. Przekrój od góry jej, no to jest jak zwykła tulejka, prawda? O, i tutaj w środku sobie chodzi zawór, góra, dół. I wycierają się te ścianki tutaj. I zawór zaczyna nam latać lewo. O tak, taki ruch zaczyna robić. Lewo i prawo. Taki wiecie, taki pyk, pyk i on tak sobie krzywo po prostu zaczyna chodzić. A tutaj jest uszczelniacz zaworowy na samej górze. Znaczy na samej górze, no, w pewnym miejscu. I ten uszczelniacz właśnie trzyma nam, żeby olej, który tutaj leci z głowicy, nie przelatywał nam tędy, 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 tu i do cylindra, prawda, i się nam właśnie spalał. Ale jak ten zawór zaczyna latać lewo, prawo, to ten uszczelniacz nie jest w stanie już uszczelniać nam zaworu i zaczyna tędy lecieć olej i zaczyna silnik nam pobierać olej. Wymiana samego tego uszczelniacza, bo on też ma swój przebieg, pomoże na bardzo krótko. On znowu się bardzo szybko, ten nowy uszczelniacz się wyrobi i momentalnie zacznie z powrotem nam lecieć olej. Czyli to jest taka skórka za wyprawkę, tak zwane do giełdy. W tym silniku to taka wymiana uszczelniaczy to jest do giełdy. Tu się wyrabiają i zawory same się ścierają i same prowadnice zaworowe się ścierają. Także tutaj wymiana uszczelniaczy na samochodzie nie pomoże nic, jeśli chodzi. To jest wywalone pieniądze w błoto, o tak powiem, bo zrobimy to teraz, wymienimy, samochód pojeździ 5, 10, 15 tysięcy kilometrów i będzie z powrotem obrót to samo. A tak wygląda nasz tłok. O, proszę. To jest wszystko nagar olejowy, który zbiera się na tłoku. Tragedia. Tragedia w trzech aktach. Poza tym zrobię sobie szczelność zaworów i zawory ssące są nieszczelne, bo dym się nam pojawia z kolektora, bo pcham w tym momencie w kolektor ciśnienie i zaworami ssącymi zaczyna się dostawać tutaj, bo zaczyna już nam dymić powoli. Także do tego są jeszcze nieszczelne zawory ssące, dlatego jest wypadanie zapłonów. Trzeba po prostu, to co mówiłem wam, trzeba, o, nawet widać w kamerze, jak dym się unosi. O, wylatuje sobie tutaj z tego. O, teraz jest cykl sprężania w naszym cylindrze. Widzicie? O, dym.
Cykl sprężania jest w naszym cylindrze i <laughs> powinny być zawory idealnie szczelne. Zawory są nieszczelne. Jest do zdjęcia głowica i do roboty. O, jeszcze widzicie, cały czas. O, teraz widać idealnie dym, jak się wydostaje w cyklu sprężania, czyli wtedy, kiedy nie mogą być nieszczelne zawory. I od tego powinna być rozpoczęta cała diagnoza, zanim cokolwiek tutaj, jakakolwiek złotówka została włożona w jakiekolwiek części. Może i ta odma była nieszczelna, znaczy na pewno, bo to stary samochód jest, tak? Nieszczelna odma, nieszczelny kolektor i tak dalej, i tak dalej, ale w tych silnikach zawsze sprawdza się szczelność zaworów, bo tutaj jest bardzo ważna sprawa, bo te zawory się, tak jak mówię, wyklepują i się niszczą. I po prostu trzeba teraz ten silnik wyjąć, cały go wyjąć, wytargać, sprawdzić wszystkie wymiary, wszystkie panewki, pompy oleju i tak dalej, no bo i tak trzeba to zrobić, jest duży przebieg, zrobić, zregenerować całkowicie głowicę, zobaczyć, co jeszcze trzeba by zrobić, bo wokoło silnika wszystko już zostało wymienione, został tylko silnik i od tego zawsze zaczynam diagnozę. I wy też, jeżeli macie, to mechanikowi powiedzcie swojemu, żeby wrzucił dymiarę do kolektora ssącego, taką, żeby pompowała co najmniej ten jeden bar, tak mniej więcej, i zobaczyć, czy są szczelne zawory. Ona nie przebije szczelnych zaworów. Ciśnienie przez szczelne zawory jest zbyt niskie z dymiary, żeby przeszło, a tutaj przechodzi. I zaoszczędzone by były pieniądze? Nie, nie byłyby zaoszczędzone pieniądze, bo i tak to, co tutaj zostało zrobione, trzeba by zrobić przy remoncie silnika. Czyli tak naprawdę pieniądze nie zostały wyrzucone w błoto, tylko no może przy remoncie silnika powinno się to zrobić. To byłoby trochę taniej za robociznę po prostu, ale części i tak poszły. I te części zostaną wykorzystane przy remoncie tego silnika, no bo one są nowe, <laughs> nowe. Także ja dzwonię do klienta, żeby się z nim skontaktować, powiedzieć mu, jaka jest sytuacja, no i co robimy z tym dalej. Tutaj muszę się troszeczkę wciąć, bo składam właśnie film. Jestem już po rozmowie z klientem i klient zgodził się na remont tego silnika. Teraz tylko pytanie do Was, czy ogrywać Wam cały remont tego silnika i zrobić z tego film, czy Was to raczej nie interesuje, a interesuje Was po prostu tylko taka diagnostyka bez naprawy i to w sumie wystarczy, bo i tak wiadomo, że silnik będzie do roboty. Także tutaj piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym nagrał po prostu, jak wyjmuję ten silnik, rozbieram pomiary wszystkie tego silnika, a potem jak wymieniam uszkodzone elementy i go naprawiam. Także piszcie w komentarzach. A wy trzymajcie się cieplutko. Cześć.